Nie każdy posiada stalową szczękę, jednak praktycznie każdy doświadczył bólu zęba. Jeśli chodzi o mnie, to nie wspominam tego czasu z sentymentem. Dlatego też, jeśli boli Cię ząb lub doświadczasz jakiegoś dyskomfortu w obrębie żuchwy czy też szczęki, mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość, ponieważ w oczekiwaniu na wizytę u specjalisty możesz pomóc sobie w cierpieniu i znacznie złagodzić ból dzięki refleksologii. Ja jestem Łukasz i zapraszam do oglądania. Na początku muszę zaznaczyć, że autoterapia, którą Ci zaprezentuję, nie zastąpi wizyty u specjalisty, jednak znacznie zmniejszy Twoje doznania bólowe i we względnym komforcie pomoże Ci dotrwać do wizyty. Poza tym pracę tę możesz stosować, gdy miałeś jakieś zabiegi, czy też urazy w obrębie szczęki, żuchwy, czy też zębów i w ten sposób naturalnie przyspieszyć proces gojenia i powrotu do zdrowia. I bez zbędnego przedłużania przechodzimy do lokalizowania receptorów, które znajdziesz zarówno na stopach, jak i na dłoniach. I aby uzyskać najlepsze rezultaty, dobrze jest pracować naprzemiennie zarówno na dłoniach, jak i na stopach. Rozpoczniemy od wyznaczenia receptorów siekaczy. I aby to zrobić, zegnij swój palec, aby uwydatnić staw międzypaliczkowy. Teraz wyznaczymy linię pionową, która dzieli paluch dokładnie na pół i kierujemy uwagę do przyśrodkowej jego części. Receptory górnego siekacza znajdziesz około pół do jednego centymetra powyżej stawów przyśrodkowej części palucha, a w tej samej odległości poniżej znajdują się dolne zęby. Teraz przechodzimy do palca drugiego, trzeciego i czwartego i postępujemy analogicznie, zginając je w stawach. I możesz zaobserwować, że te palce składają się z trzech paliczków, bliższego, środkowego i dalszego. My w poszukiwaniu receptorów zębów skupimy się na paliczkach bliższych i środkowych. W tym przypadku również dzielimy palce na równe połowy i podobnie jak wcześniej skupiamy się na obszarze około pół do centymetra powyżej i poniżej linii stawu. Jednak w przypadku trzech omawianych palców receptory zębów rozciągają się także na boczną i podeszwową ich część, co będzie wymagało od nas nieco innej stymulacji. Teraz musimy się skupić na jednym bardzo istotnym elemencie, czyli refleksach zatok zębowych, które znajdują się w zagłębieniu stawu pomiędzy rozpracowywanymi paliczkami. Pozostał nam jeszcze jeden mały palec, w obrębie którego znajdują się refleksy zębów mądrości, a zlokalizowane są one w przyśrodkowej jego części. Bardzo istotnymi punktami w kontekście bólu zębów są dwa punkty akupresurowe, których nie musisz wyznaczać z mistrzowską precyzją. Wystarczy, że dokładnie rozmasujesz lokalizację, w której one się znajdują. I pierwszy z nich znajduje się na grzbiecie drugiego palca stopy w odległości około trzech milimetrów od bocznego kąta podstawy paznokcia, natomiast drugi umiejscowiony na grzbiecie stopy u podstawy drugiego i trzeciego palca pomiędzy główkami drugiej i trzeciej kości śródstopia. Są to punkty, których stymulacja może przynieść bardzo szybką poprawę i ulgę, gdy bolą Cię zęby. Jeśli chodzi o dłonie, to kieruj się dokładnie takimi samymi zasadami jak w przypadku stóp, dlatego też nie będę dokładnie objaśniał, jak wyznaczyć receptory na dłoniach. Po Prostu zaznaczę Ci je na konkretnej mapie, abyś w przypadku kryzysu mógł czy też mogła sięgnąć po gotowe rozwiązanie. Teraz przejdziemy do praktyki i zademonstruję Wam pracę na stopach. Mimo że receptory w tym obszarze są nieco trudniej dostępne, z powodzeniem możesz wykonać tę pracę samodzielnie. I zaczynamy od palucha, namierzamy receptor wedle wcześniejszych wskazówek i rozpoczynamy od centralnej jego części. Tuż nad stawem wykonujemy około dwudziestu pięciu do trzydziestu obrotów. Po tym przesuwamy się odrobinkę w bok i pracujemy w ten sam sposób. Po wykonaniu tej praktyki przechodzimy poniżej stawu i wykonujemy taką samą pracę jak powyżej. Teraz rozpracujemy sobie refleksy umiejscowione na kolejnych palcach i wykorzystując podobną technikę pracujemy dokładnie z każdej strony, rozpracowując paliczek bliższy i środkowy. Pamiętaj proszę, aby pracować dokładnie, raz przy razie i poszukiwać miejsc swędzących, wrażliwych czy też lekko bolesnych. Bardzo ważne jest, aby ból nie był spowodowany zbyt intensywną pracą, kontuzjami czy też jakimiś schorzeniami, które występują w rozpracowywanym obszarze, na przykład R Z S, bo pamiętamy, że refleksolog nigdy nie pracuje na zmienionych chorobowo miejscach. I bardzo ważnym elementem, którego nie możemy pominąć, są receptory zatok szczękowych, które znajdują się w przestrzeniach między paliczkami. Na tych refleksach pracujemy, wykonując delikatne obroty na każdym z nich z zachowaniem szczególnej ostrożności z racji faktu pracy na stawie, czyli znacznie wrażliwszej struktury. Pozostał nam do rozpracowania mały palec, który również rozpracowujemy dookoła. Chcę poruszyć jeszcze jedną bardzo istotną kwestię, ponieważ nie na wszystkich mapach receptory zębów oznaczone są w tych samych miejscach. I na przykład Inge Dougans, która niewątpliwie ma duże zasługi dla rozwoju refleksologii, oznacza receptory zębów w miejscach, w których standardowo znajdują się receptory zatok i mózgu, czyli na szczytach palców. Dlatego też warto rozpracować także te refleksy w podobny sposób, jak robiliście to wcześniej. I wykorzystując okazję, że mamy tu właśnie taki pewien niuans, który odróżnia mapy i ukazuje rozmieszczenie receptorów w nieco innych miejscach i ukazuje nam to, że nie ma co traktować map jako jedynej słusznej ścieżki, z której nie można zboczyć. Mapy są rodzajem drogowskazu, który ma ukazać właściwy kierunek, jednak nie traktujmy ich dogmatycznie. Chcąc pracować z refleksologią, warto obudzić w sobie trochę tej dziecię-, dziecięcej ciekawości i skupić się na poszukiwaniu, zaufać sobie, zaufać swojej intuicji, zaufać swojej intencji i poszukiwać, ponieważ refleksologia jest wspaniała między innymi dlatego, że tu nic nie jest oczywiste, a rezultaty potrafią bardzo zaskoczyć. A ja dziękuję Ci, że jesteś. Widzimy się w kolejnych filmach i oczywiście na masażu. Cześć!